Siema widzowie, w tym filmie poznacie prawdę o Hating Countries i jego widzach. Zapraszam do oglądania. Hating Countries swój kanał założył dnia 6 marca 2023 roku. Tego samego dnia wstawił film obrażający USA. Zobaczcie sami.
You, this country are sucks, also people too sucks, never existed and never found and go to your room right now.
Kilka dni później obraził nasz kraj, za co dostał ostrzeżenie na kanał. Tego filmu wam nie pokażę niestety. Potem nagrywał filmy, gdzie siebie lubi i kocha. Wszystko macie na Minitubi. Jego najlepszymi przyjaciółmi są Czechosłowakia podkreślenie Ball Grounding Countries i Noah podkreślenie Alta, który jest obecnie na armii Plotagon. Warto też wspomnieć, że Hating Countries raz zaatakował ten serwer, ale nie wyszło mu to jakoś. Zara wam pokażę, co grozi za obrażanie państw. Ogółem Hating Countries i jego przyjaciele są z Czech. Urodził się w 2009 roku. To wszystko na dzisiaj w tym filmie. Do widzenia.